Cześć ziomeczki, witam serdecznie, Penetrator się kłania. Po raz 40 to już będzie, nie wiem, pierwszy, drugi, trzeci, już kurczę, nawet nie pamiętam, który to jest dokładnie odcinek. Ludziska, misję dla firmy taksówkarskiej. Robimy sobie w tym odcinku cztery misje. Cztery misje będą, cztery sobie zrobimy. No i lecimy. Oczywiście najpierw musimy zacząć od zakupienia tego interesu, a potrzeba nam na to 40 tysięcy. Również są to misje typu te przyjemne, te bardzo przyjemne, które są mega różnorodne i sprawiają dużo frajdy. Nie są trudne, są chyba to jedne z łatwiejszych misji, jeżeli chodzi o to, może ta ostatnia tam trochę problemów sprawia, ale jeżeli chodzi o asety, jest to jedna z łatwiejszych paczek misji. Co tu mogę dużo jeszcze powiedzieć na ten temat? Chyba nic, lecimy. Taksówki Kaufmana, tak się ona nazywa. Jest to nawiązanie do jakiegoś tam serialu Kaufman, coś tam było. Kurczę, ja sekrety i ciekawostki kiedyś tego nagrywałem. <laughs> Tak, były. Z Vice City też. Ach, nie chcę się w ogóle o tym gadać, bo to było takie smutne, żałosne, że ja to pousuwałem. Steering Vice City 24 hours. Tak, sterujemy Vice City 24 godziny na dobę. 40 tysięcy. Taksówki Kaufmana. Witamy w naszym asortymencie.
Guess you're the new owner. What are you, mob, cartel? You don't look Mexican. Anywho, I guess you better get on with the things are gonna change around here crap. Maybe threaten one of the drivers. Go steady on Ted over there. He's just had his hernia fixed.
Hernia.
Well, yeah, things are going to change around here, lady.
Oh, crap, Sonny. Might as well leave this to me. I've been doing this for years. Now, here's this. We are now under new management, and things are gonna change around here again. Our new management, the... Which gang are you?
Well, I'm not part of any gang, actually.
What's your goddamn name, kid?
Vercetti. Tommy Vercetti.
Our new management, the Vercetti gang, is gonna make sure we get no trouble. Capiche? Out. Did you like the capiche? I like the capiche. So this is how it's worked in the past. We run the firm as usual. If we get any trouble from rival firms, you beat the crap out of them. Then they beat the crap out of us. Then you beat the crap out of them, etc., etc. You got it?
Yeah, I guess.
Just grab a taxi from the garage if you feel like jumping in.
To zaczynamy. Kupione za 40 tysięcy. I tutaj mamy od tego momentu też taksówkę Kaufmana dostępną w oczywiście w firmie taksówkarskiej. Co to jest? Pogo the Monkey, tak? Pogo the Monkey. Press Start. Degenetron. Kaufman Cabs. Sprang. No dobra, to co, może zapiszemy. I zaczynamy pierwszą misję. Oczywiście misja zaczyna się wtedy, kiedy wsiadamy do taksówy.
Okay, we got a high-class fare needs picking up from Starfish Island. Any takers?
Tommy here, I'll take it.
To wiecie co? Ok, aha, mamy czas. Ja to sobie na spokojnie. Znaczy nie, to w sumie to są trzy misje, bo ta pierwsza to była taka cutscenka jakby. Czy nawet nie jest liczona jako misja, tylko takie wprowadzenie. Takie wprowadzenie, wiecie, zawsze jak kupujemy jakąś działalność, to... Kurde, ja tu sobie stałem. Wow, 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 wow. No nie, no jadę jak taka całkowita ciuta. 30 sekund. Nie zdążę. Skakać nie będzie, bo zaraz nas wywali tutaj z trasy. 20 sekund. Dobra, chyba zdążymy. Ktoś nam podjedzie chyba, nie? Z tego co pamiętam. Jest nasz VIP.
This is my fare. Back off, asshole.
<laughs> Uzyskaj VIP-a, wyjmij drugi wóz. To co, strzelamy do niego? Czy robimy... Jak to się nazywało ten? T-bone? Nie T-bone. Chyba T-bone, tak? Co się tak zajeżdża od tyłu? Zapomniałem, kurczę. Czyli można strzelać, to jest dobrze, bo klient się nie wystraszył. Wow, dobry jest. Oj, co on na lotnisko go wiezie? W ogóle sobie wyobraźcie, jesteście klientem takiej taksówy. Takie akcje się dzieją. Chyba byście podziękowali jednym i drugim, co? Jakbyście przeżyli oczywiście.
Come on, come on, get in, quick. Okay, just please don't hurt me.
<laughs> Na lotnisko. O, panie. Nie dostaliśmy bonusu. No i to teraz spokojnie go wieziemy. Nie mamy żadnego wrzuta na dupie. Nie wiem, czy to jest tylko ten jeden kurs, czy...
Tak, jeżeli by on tutaj sam dojechał na to lotnisko, to oczywiście misja byłaby nieudana, tak więc musimy go odbić po drodze i przewieźć go jako pierwsi w punkt destynacji. Vice Surf. Ok. You welcome. $1000. Misja lekka, łatwa, przyjemna. Nic tutaj ciekawego,
That thing is so small.
o czym warto wspomnieć, nie ma. Nagrodą jest $1000 tylko i to tyle. Dobra, wracamy do Kaufmana i bierzemy kolejną misję. Tak, również jeszcze warto tutaj przypomnieć, jak i też przypomniała sobie Budka, mamy misję do wykonania dla pana Blacka, jednak na tą chwilę jest dostępna czwarta misja. Piąta się odblokuje dopiero po misji strzelanina z klubu Malibu, czyli nie mamy jej jeszcze dostępnej. Tam jest najpierw Malibu, później finiszujemy pana Blacka. Wiecie co? Nie, dobra, idziemy tym samochodem, idziemy wymieniać, bo tak przecież trzeba będzie wziąć taksówkę, która z którą będziemy razem zaczynać następną misję, tak? Taksówki Kaufmana. Znaczy, akurat z tych misji nie ma za dużo rzeczy, które nam się odblokowują. Bo często wiecie, jak już tam misje dają nam jakieś stroje czy coś, no z Kaufmana to akurat nic ciekawego. Jedynie tyle, że kasa i te taksówki będą w tej siedzibie, ale to taksówek mamy akurat pełno na ulicy, tak więc nie jest to jakiś tam wyjątkowy znaleźny bonus. Cholera. Dobra, tutaj teraz. Co to było za broń? MK? No proszę. No, tych meczek trochę jest, nie? Poukrywanych. Jest i żółty budyneczek. Co? Zapiszemy sobie, nie? Czemu by nie? Wsiadamy. Kolejna misja.
Calling all cars. We're losing fares all over town. What's with you guys?
VC cabs keep beating us to it. They just got too many cars. We can't compete.
Mr. Vercetti, if you're out there listening in, you want to put some VC cabs out of action before we go bust.
3 taksówki konkurencji. No, nie ma problemu. Tu była jedna, to dlaczego jej nie możemy zniszczyć? Ta, on ma, zobaczcie, co my mamy. Uho.
Czyli taka, wiecie, trochę misja dla pralni, jak z GTA 3. Musimy zniszczyć samochody pralni. Oczywiście tutaj nic nie bierzemy, tylko jedynie dupska naszych przeciwników. No tu była. Ok, tutaj coś jedzie. Kurwa. Nie ta strona. Mamy czas jakiś? Nie. Na szczęście nie. Tu ich tak aż dużo mają. Panie. Podjeść trochę. Okej, dwie. Tutaj druga, pojedziemy w lewo najpierw. <laughs> Haha, zobaczcie. Kto ma... Oj, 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 nawet to wyszło, nawet to wyszło. To było ryzykowne. O, trochę się rozjechały, no ale dobra. Jest najgorsze, jak jedna jedzie w drugą stronę, a tamta została gdzieś tam z tyłu w dupie. Siup. Siup. Uuu! Czy ja tą taksówkę muszę trzymać? Na szczęście chyba nie. Ale ja nie chcę perinalala. Dajcie coś lepszego. No dajcie. A, no dobra. Sorry, ale życie mi do ciebie zmusiło. Perennial. Perennial. 2 razy N. No, jakoś tam jedzie. Zawsze to szybciej niż z buta, nie? Jak one się rozjechały? No bo przed chwilą tam. Dobra, weźmiemy sobie coś bardziej zwinnego. Tu jest. Oj, sorry. Tak ostatnio też oglądałem właśnie odcinek, nie pamiętam jakiego ziomka, że no niemiecka, znaczy to tam mniej więcej wiedziałem o tym, ale nie wiedziałem, że aż tak, że wersja niemiecka jest tak ocenzurowana, że masakra, nie? To kurczę, tam krwi nie ma. Rozwałek to wiedziałem też, że ostro je tam wycięto. Tak w kółko jeździsz jak... Dobra, chyba to na tyle, co? Ło! Co on mi zrobił? Dobra, chodź, jesteś moją taksówką przecież.
Go find dorks in general admission.
No dobra. No i rozwałki, krew, headshotów tam nie ma w ogóle, jak przejeżdża się po zwłokach, to nie wypada tego takiego dźwięku, jak pieniądze z ludzi nie wypadają na ulicę. No masakra, nie? Ja mam przecież japońskie wydanie, no oczywiście nie mam konsoli, żeby je tam zdjętą blokadą regionalną, żeby się pobawić tą wersją, ale kiedyś może to nastąpi.
Nie mam jakiegoś tam parcia, bo wiecie, w sumie wiem, że w japońskie wydania grają właśnie speedrunnerzy, bo tam popatrz, te dialogi są krótsze. I nie właśnie też, czy nie grają w nią przez przypadek przez to, że tam rozwałek nie ma, żeby wiecie, jak robią speedruna na 100%. Właśnie muszę to sprawdzić, czy dlatego grają, bo... Ale nie, japońskie chyba mają rozwałki, to niemieckie nie mają. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, miesza z tym. Nie będę tutaj gdybał, bo... No jest to teraz rzecz drugorzędna, ale warto o tym wspomnieć, że... Kurczę, tamten mnie trochę zniszczył mi życie, bo wiecie, mogłem sobie ogólnie jechać na tym Sanchezie i ładnie bym tutaj teraz cyk, cyk, cyk. Wyprzedzimy go trochę i może się uda. Jest. I tyle, co? No i jeszcze jedna misja. Kurczę, szybko idzie. Jeszcze żeby tak się nie rozjechały, to byśmy w ogóle tutaj zakończyli raz, dwa tą przygodę z Kaufman Cabsem. Czekajcie, tylko coś sobie zobaczę, bo mnie tutaj coś ciekawiło. Okej. No tutaj ciekawostką jest tylko to, że to mi się nie odzywa podczas tej misji, czyli taki, wiecie, trochę déjà vu, jeżeli chodzi o GTA 3. Aha, okej. Czyli tak, bo tutaj będziemy mieli jeden taki samochód unikatowy, ale on już jakby będzie nagrodą za ukończenie tych wszystkich misji dla taksówek. Jakie to zaraz się przekonacie, bo przed nami ostatnia misja, jeżeli chodzi o tego asseta. No, w porównaniu do takich studia filmowego czy ten, no to jest naprawdę sporo, sporo krótsza nieruchomość do ogrania. Ale coś musi być krótsze, żeby coś mogło być dłuższe. Penetrato Coelho 2024. Yep. Czy tu się da jakoś wyjechać, czy się nie da? Chyba się nie da. A tu? Tutaj może chyba, nie? Tak jakoś rzadko się kręcę ogólnie po tej drukarni. Drukarnia oczywiście zostanie na koniec, bo tam ona jakby jest misja z niej jest wymagana, żeby pchnąć fabułę dalej. Tak więc no to damy sobie z nią na luz. No tak, no co, została nam jeszcze stocznia, został klub Malibu.
I ogólnie, jeżeli chodzi o nieruchomości, to nie ma już tego za dużo. Niech ja spojrzę. Stocznia, taksówka, którą robimy teraz. Taksmagedon. No tak, Malibu i jak to się nazywa? I kurde. I drukarnia jest jakby częścią fabularną. Okej, i zaczynamy. Trzecią, ostatnią misję.
Car 13, we got a Miss Cortez asked for you especially.
Okay, I got it. Car 13, out.
Mercedes. Znowu ona. Ogólnie tak nigdy jakoś tak nie przywiązywałem uwagi do tej postaci, ale jednak widzicie, ona się tam niby pojawia w kilku misjach całkiem często. Zaczynamy na imprezie Corteza. Później właśnie w studiu filmowym trochę się pojawia. Teraz jej nazwisko znowu było w napisach. Jednak tutaj czeka nas pewna niespodzianka z tego co pamiętam, bo ta misja za dużo z Mercedes nie będzie miała wspólnego, ale za chwilę się przekonacie co i jak. Bo tak jak zapytałem wcześniej, czy ktoś nie zna, jest jeszcze osoba, która nie ma pojęcia, na czym polega fabuła Vice City i jak będzie się ona kończyła. No chyba nie, no to tutaj jeżeli ktoś trafi na ten kanał i ogląda te przejścia na 100%, to myślę, że chociażby ten podstawowy wątek, no zna, nie? Aha. I tu wjeżdżamy. Czekajcie, czy ja mogę tu wymienić sobie samochód, czy muszę tym jechać? Muszę iść taksówce Kaufmana, okej. I Mercedes. Gdzie ty się chcesz spotkać? Tak całkiem trzeba przyznać, że podejrzane miejsce, ale przygotujmy sobie na wszelki tutaj coś lepszego. Nikogo nie ma.
No sign of Mercedes.
O. It's a trap! I co? O, raz, 3, 6. Póki nie minie czas. Można było już to rozegrać. Na przykład tak. O!
I tak to się robi. I tutaj mamy finał bossa.
It's time for Kaufman's Cab's guardian angel to eat some fender.
No czekajcie, czy on tutaj da się go jakoś obskoczyć? Gdzie on jest? Czy on tu dopiero wjeżdża? Dlaczego nie jedzie? Radiowóz? O, jest, dobra. I co, jak on się nie... Okej, jest. Dlaczego nie? No chodź, atakuj. Come on. No, chciałem go do wody ten, ale... Ło! To było groźne. Haha. Jestem lepszy, zwinniejszy. Jest jakiś wytrzymalszy, nie? Dobra. Chciałem, żeby tutaj do wody wjechał, ale... O! Tak, sobie ładnie. Z mieczem. O cię fy. No i to tyle, jeżeli chodzi o Kaufman Cabsa. 5000 dolarów, też proste misje, a całkiem konkretny hajs. Katana, ja wolę piłę. I misje się zakończyły. Jeszcze jest tutaj nagroda, oczywiście 5000 generujące się w siedzibie, ale też taksówka Zebra, czyli tą, z którą walczyliśmy chyba, nie wizualnie. Nie wiem, czy one się różnią jakimiś statystykami. W każdym bądź razie jedziemy sobie obejrzeć nasz nowy nabytek, który cały czas tam będzie się generował w naszej kolejnej nieruchomości, którą przytulamy pod koniec właśnie misji dla Kaufmana. No nie, no i mam tą budą jechać, no. Nie no, strasznie auto coś weźmiemy, bo... Przecież, dobra, jedźmy. Pozwiedzamy, popatrzymy. Tutaj mamy zobaczcie 4 cycki wielkie. Tu mamy całkiem fajną nieruchomość. Ciekawe, do kogo należy, kogoś bardzo przystojnego i zapewne z zasobnym portfelem.
Ten taki dojazd tego Kaufmana jest przesrany, bo trzeba strasznie dużo punktów tych zakrętów takich robić, nie? Nie ma takiej prostej drogi. Ok, czyli tu mamy wisienka, wisienka zrobiona. Co? No chyba jednak już będą to skoki, nie? W następnym odcinku. Uuu, ale się ta buda wywraca. O, bonus za podwójną jazdę. Zrobimy sobie skoki. No i co? Malibu został. Też za tą stocznię trzeba było się wziąć. Chociaż tam mówię, no chciałem na 110% grać, ale kurde, boję się, że nie podołam. Już trzeba będzie dużo czasu na to stracić, żeby te 110 bić, ale ni chuja, jak już powiedziałem, tak zrobimy. Nie ma teraz wycofywania się rakiem. Oczywiście jeszcze mamy misje fabularne, ale no to jeszcze muszę zaplanować sobie co i jak. Ok, bierzemy hajs i tutaj nasza zeberka. Tylko przejedźmy się tym, czy ona... No ona jest taka... No nie, no tutaj jest ciekawie, to jest całkiem fajna fura. Nic specjalnego, no to do hot ringa i trochę brakuje, ale jest ok, na pewno lepsze niż te wszystkie inne taksówy, nie? O, zobaczcie, jaka skacze i kuma. Dobra, dziękuję. Łapeczka, subskrypcja, jeżeli ktoś tego nie robi. A czy jest ktoś z oglądających, kto jeszcze nie subskrybuje tego wspaniałego kanału? No myślę, że nie, no każdy na pewno już kliknął zasubskrybuj, bo jeżeli jesteście fanami GTA, będziemy tutaj ogrywać oczywiście wszystkie części GTA na 100% plus Rockstar gry podobne, typu Red Dead Redemption, Maxy Payne i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję i do następnego. Pozdrawiam, hej!